Konkurs portalu 11:11. Dzień dobry kochani. 11 listopada otwiera się portal 11:11 i w związku z tym przygotowałem dla Was niespodziankę. 3 wylosowane osoby otrzymają nagrody. Wystarczą proste kroki, by nie wziąć udział w konkursie portalu 11:11 i wygrać jedną z wybranych, cudownych usług. Nagrody są wspaniałe, bo można wybrać sesję Tarota bez limitu pytań, Tarota 12 domów, horoskop na 2025 rok, horoskop urodzeniowy kosmogram, analizę duszy, aktywację Merkaby, matrycę losu, portret numerologiczny, rytuał pomyślności 2025 roku lub dowolny rytuał, który wybierzecie. Co należy zrobić, by wziąć udział w losowaniu? Pierwsze, obserwować moją stronę na platformach Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Kliknij w przycisk obserwuj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Drugie, polubić ten post konkursowy. Trzecie, zostawić swój komentarz. Czwarte, udostępnić post konkursowy. Losowanie i wyłonienie trzech zwycięzców 11 listopada. Miłej zabawy. Wróżbita Łukasz Wencka.